Dobrze, Kongres Nowej Prawicy, proszę.
E, dziękuję. E, ja, wie pan, od wczoraj dosyć długo i rzetelnie analizowałem wasz program wyborczy i powiem szczerze, no nie byłem zachwycony. Żadne z niego dzieło literackie, a co do pomysłów politycznych to też no, czysty populizm i socjalizm. Myślę, że pan Engels by się tego niektórych pomysłów nie powstydził. Natomiast chciałbym, żebyśmy się skupili tylko na jednej konkretnej rzeczy, która mnie najbardziej zaskoczyła i szczerze mówiąc zasmuciła, bo myślałem, że, że będziecie mieli inne podejście do tego, mianowicie do, do pomysłu emerytur i ubezpieczeń społecznych, mianowicie samego zusu. Wyczytałem w waszym programie, na waszej oficjalnej stronie internetowej, że macie zamiar przeprowadzić tylko dwie mało znaczące zmiany w systemie ubezpieczeń w, w zusie, natomiast sam system sam w sobie, który jest tak niewydolny, chcecie pozostawić samemu. Niech mi pan więc wytłumaczy, dlaczego ten system, który był już o skraju bankructwa i Donald Tusk musiał obrabować Polaków z pieniędzy z O F E, żeby nie zbankrutował, ten system, który przecież marnotrawi codziennie wiele tysięcy złotych ciężko wypracowywanych przez Polaków, który wreszcie opiera się wręcz na szczęściu, bo albo ma się szczęście i dożyje się tych sześćdziesięciu siedmiu lat, odbierze się marne grosze z tych setek tysięcy odłożonych, albo, albo się tego szczęścia nie ma i się umrze i te pieniądze przepadną.
Po, poseł się zgłasza do odpowiedzi.
Dlatego niech mi pan tylko powie, skąd to przywiązanie do tego reliktu socjalizmu?
Ale my nie jesteśmy przywiązani do reliktu socjalizmu, wprost przeciwnie, jesteśmy za radykalną zmianą zusu, przede wszystkim jesteśmy za e, obniżką stawek na ZUS. Dzisiaj mamy taką sytuację absurdalną, że ZUS jest horrendalnie drogi, tysiąc złotych płaci się średnio ZUS, a jednocześnie trzydzieści parę procent Polaków tego nie robi, jest poza systemem ubezpieczeń społecznych, poza ZUS-em. Jesteśmy za obniżeniem ZUS-u, jednocześnie upowszechnieniem, żeby on był o wiele mniej dokuczliwy, ale obejmował i dawał ochronę socjalną, emerytalną wszystkim.
A dlaczego nie dać Polakom prawa wyboru? Przecież to nie są głupi ludzie, oni doskonale umieją się o siebie i swoje pieniądze zatroszczyć, zdecydować. Dlaczego musi być jeden system scentralizowany, zamiast rozbić go na wiele mniejszych, prywatnych?
My nie jesteśmy za jednym scentralizowanym, jesteśmy na przykład zwolennikami, szczególnie dla młodych ludzi, systemu kanadyjskiego, czyli mały...
To dlaczego nie ma tego w waszym programie? Nie, nie ma.
Jest, jest, jest. No, musi pan śledzić zmiany.
No wczoraj czytałem, aktualny myślę.
Program, program się cały czas aktualizuje.
W ciągu jednego dnia się nie zmienił.
To jest jakaś kolejna nowelizacja była, pan poseł Kwiatek.
Jesteśmy, jesteśmy za emeryturą dla młodych ludzi, właśnie wyborem dla młodych ludzi, emeryturą obywatelską, za tym, żeby płacili niewielki ZUS i mieli zagwarantowaną niewielką, ale jednak minimalną emeryturę. Taki ZUS naszym zdaniem dla, przy, przy kanadyjskiej obywatelskiej emeryturze powinien wynosić około dwieście pięćdziesiąt złotych i powinien gwarantować około tysiąca złotych gwarantowanej emerytury po trzydziestu czy czterdziestu latach oszczędzania, a oprócz tego dzięki o wiele wyższym uposażeniom, o wiele wyższym wynagrodzeniom utrzymywanym, otrzymywanym wówczas przez młodych ludzi, młodzi ludzie byliby w stanie zabezpieczyć sobie indywidualne strategie emerytalne. W związku z czym to jest obniżenie radykalne właśnie tych danin, które dzisiaj są barierą dla uczciwych emerytur i przede wszystkim barierą dla wzrostu na, zatrudnienia na rynku pracy. W związku z czym może pan czytał jakieś coś nieaktualnego, ale zachęcam do uważnej lektury nowych programów.
Na oficjalnej stronie wczoraj nawet dwadzieścia cztery godziny nie minęły.
Zapraszam.